A dziś w naszym studiu jest pani Magdalena Franaszek-Niewiadomska, główny specjalista do spraw operacyjnych i impresariatu. Dzień dobry.
Dzień dobry pani, dzień dobry państwu.
Porozmawiamy dzisiaj o tym, co będzie się działo w najbliższym czasie w Sochaczewie. Rzeczywiście ta oferta kulturalna jest bogata, a Sochaczewskie Centrum Kultury ma w tym czasie rzeczywiście dużo zajęć. Zaczniemy może od wernisażu, tak przejdziemy chronologicznie przez te wszystkie wydarzenia, więc pierwszy wernisaż 11 czerwca.
Tak, w tym miesiącu aż 3 wernisaże, bo wiąże się to z zakończeniem sezonu artystycznego, z zakończeniem roku, z zakończeniem zajęć dzieci, więc stąd tyle tych pokazów, tych prezentacji. Dzieci chcą się pochwalić tym, czego się nauczyły przez cały rok. Natomiast pierwszy wernisaż to jest wystawa pana Mikołaja Grajka, który jest podopiecznym warsztatu terapii zajęciowej Ja, Ty, My, którego kierownikiem jest pan Piotr Pętlak. Mikołaj Grajek będzie miał okazję zaprezentować swoje prace, które wykonuje pod okiem instruktorów działających w warsztacie terapii zajęciowej. Na plakacie widzimy, że są to wyjątkowe prace, więc mam nadzieję, nie widziałam wszystkich, ale mam wrażenie, że będzie to niezwykła wystawa, na którą bardzo serdecznie zapraszamy do Galerii Trakt w Sochaczewskim Centrum Kultury przy ulicy Chopina 101 na godzinę 18, 11 czerwca.
A dzień później kolejny wernisaż.
Dzień później kolejny wernisaż, zgadza się, to będzie już wernisaż pracowni Wytwórnia, która działa w Sochaczewskim Centrum Kultury przy ulicy 15 sierpnia 83. Prowadzi wytwórnię pani Emilia Zielińska, uznana artystka, która również miała własne wystawy niejednokrotnie w Sochaczewskim Centrum Kultury, ale i na terenie Polski, więc bardzo uznana malarka, rysowniczka, piękne prace, autorka również ilustracji do książek, także z wielkim dorobkiem artystycznym. Natomiast właśnie 12 w Galerii Zedek w Sochaczewskim Centrum Kultury przy ulicy 15 sierpnia 83 zaprezentują swoje prace dzieci i młodzież, które pod okiem właśnie Emilii pracują w Sochaczewskim Centrum Kultury. Będą zaprezentowane różne techniki, techniki malarskie, techniki rysunkowe. Będzie bardzo rozmaita tematyka od pejzaży po portrety, więc wszystko to, czego dzieci się nauczyły, co zrealizowały w pracowni, będzie można obejrzeć. I zapraszamy do Galerii Zedek 12 czerwca na godzinę 18.
My oczywiście dołączamy do tego zaproszenia. Te prace na pewno będą bardzo inspirujące. Od dzieci także wiele możemy się zresztą nauczyć. I tak przeszłyśmy już do Dni Sochaczewa, które rozpoczynają się w najbliższy piątek.
Dokładnie.
I co na piątek zaplanowało Sochaczewskie Centrum Kultury? Wiem, że zawsze włączacie się w obchody Święta Mieszkańców.
W tym roku troszeczkę inna odsłona. Bardzo bogaty program zorganizowany przez burmistrza miasta Sochaczew, pana Daniela Janiaka. Bardzo bogaty program, urozmaicony również. My, jako Sochaczewskie Centrum Kultury, będziemy mieli przyjemność zaprezentować swoje dwa zespoły. 13 czerwca w Amfiteatrze o godzinie 17 wystąpi zespół Folklorek, dziecięco-młodzieżowy zespół pieśni i tańca Folklorek oraz Sochacze, zespół również folklorystyczny, działające, obydwa zespoły działają w Sochaczewskim Centrum Kultury pod kierunkiem pani Katarzyny Proch. Myślę, że będzie barwnie, będzie cudowna atmosfera, zaprezentowane będą piękne stroje ludowe, zaprezentowane będą piękne tańce oraz piosenki właśnie ludowe związane z tradycjami polskimi i z różnych regionów naszego kraju. A wszystko to będzie można zobaczyć na scenie amfiteatru 13 czerwca o godzinie 17.
A dzień później wydarzenie już trochę z innej beczki, ponieważ będzie to spotkanie z matką i z córką.
Tak, mówimy tutaj o książce, która powstała, która została napisana przez mamę i córkę. Pani Barbara Sobkowicz zaprasza na spotkanie do Muzeum Ziemi Sochaczewskiej i Pola Bitwy nad Bzurą na godzinę 15:30, gdzie zaprezentowana zostanie książka, którą wspólnie z córką, czyli Anną Wolińską, napisały. Tytuł tej książki to Bajeczki z babcinej półeczki. Jestem niezmiernie ciekawa tej propozycji wydawniczej. Poprzednie wydanie książki, też dla dzieci, którą Ania Wolińska napisała, było niezwykłe, barwne, ilustrowane przez dzieci i przez artystów sochaczewskich. Tym razem ilustracje wykonywali uczestnicy warsztatu terapii zajęciowej Jatymy. Także bardzo, bardzo, bardzo ciekawa i treści pewnie będą też fantastyczne, skierowane właśnie do najmłodszych miłośników literatury.
Przed nami także kolejna edycja spotkania związanego z tworzeniem perfum. To już no to taka kolejna edycja, tak.
Kolejny raz, tak, to już kolejny raz. Pani Marta Zawionka, która prowadzi te warsztaty, zaprasza serdecznie 16 czerwca na godzinę 15:30, przepraszam, 17:30 do Sochaczewskiego Centrum Kultury przy ulicy Chopina 101, gdzie odbędą się właśnie warsztaty tworzenia perfum.
Wszystkie wiadomości znajdują się na Facebooku, takie szersze wiadomości, ale myślę, że zapraszamy wszystkich chętnych, nie tylko samodzielnie, ale również w towarzystwie mam, sióstr, córek, córki powiedzmy od 8 roku życia, tak jak z panią Martą rozmawiałam, już mogą przybyć na takie warsztaty. Będzie pachnąco, będzie dużo wiedzy, perfumy, które zostaną wykonane na miejscu, będzie można ze sobą oczywiście zabrać. Zajęcia są płatne i na zajęcia zapisujemy się u pani Marty Zawionki. Może ja podam numer telefonu, gdzie można dokonać zapisu. 796 879 414. No ilość miejsc jest ograniczona, więc no, zachęcam Państwa, żeby jak najszybciej dokonać tej rezerwacji.
Tego samego dnia wydarzenie już innej formy będzie koncert studia wokalnego pana Piotra Milczarka.
Tak, młodzież i dzieci też pracowały pod okiem Piotra Milczarka przez cały rok. Wiele się na pewno nauczyły i będą chciały zaprezentować swoje umiejętności wokalne na scenie sali widowiskowej w SCK przy ulicy Chopina 101 tym razem. Wstęp oczywiście na ten koncert jest wolny, więc zapraszamy wszystkich miłośników dobrej muzyki. Repertuar będzie rozmaity, więc myślę, że każdy znajdzie coś dla siebie odpowiedniego.
O której godzinie start?
A o godzinie 17:30. Zapraszamy.
I nie możemy nie wspomnieć podczas naszej rozmowy o konkursie już z wieloletnią tradycją. Chodzi o konkurs Zielony Chodaczek, konkurs piosenki wakacyjnej. Wciąż można się zgłaszać do udziału. Kto może to zrobić i w jaki sposób?
Tak, termin zgłoszeń mamy jeszcze do 12 czerwca, więc jeszcze 2 dni mamy na to, żeby podjąć decyzję i zgłosić się. Wszystkie informacje dotyczące karty zgłoszeń i warunków uczestnictwa w konkursie dostępne są na stronie internetowej sck.sochaczew.pl, więc zapraszamy do zajrzenia i wydrukowania deklaracji zgłaszającej. Uczestnikami mogą być dzieci w wieku od 3 do 14 lat. Oczywiście jest podział na grupy wiekowe. Konkurs dotyczy piosenki wakacyjnej, która propagowana jest przez organizatorkę tego konkursu, panią Jolę Kawczyńską, już od 30 lat, ponieważ właśnie w tym roku obchodzimy jubileusz 30-lecia działalności i trwania tego konkursu, więc no niesamowite, aż mi ciarki przechodzą po skórze, że to tak długo trwa. Niektórzy pierwsi uczestnicy tego konkursu już są dorosłymi osobami, niektórzy zrobili kariery artystyczne, więc no miło, miło, że tak zaczynali właśnie u nas.
Zachęcamy oczywiście do udziału, ale zachęcamy też do pooglądania zmagań dzieci w tym konkursie, ponieważ rzeczywiście są to występy godne uwagi, takie wprawiające w wakacyjny, radosny nastrój. Jeżeli jesteśmy już przy wakacjach, to jeszcze krótko na koniec poprosiłabym o kilka słów na temat warsztatów artystycznych, które się odbywają co roku w Sochaczewskim Centrum Kultury. One co roku mają inne hasło. Jakie tym razem?
W tym roku lecimy w kosmos. <laughs> Tytuł tegorocznego wydarzenia letniego jest Lato w kosmosie. Jak co roku będzie mnóstwo niespodzianek, będą zajęcia zarówno z instruktorami Sochaczewskiego Centrum Kultury, jak i z zaproszonymi gośćmi. Będzie mnóstwo niespodzianek, mnóstwo fantastycznej zabawy. Zajęcia będą trwały od 30 czerwca do 11 lipca w godzinach między 10 a 14, a przewidziane są dla dzieci w wieku od 6 do 10 lat. Karty, należy wypełnić kartę zgłoszeniową. Zajęcia są płatne, ale to też wszystko odsyłam na stronę i na fanpage Sochaczewskiego Centrum Kultury. Z rozmów z rodzicami wiem, że dzieciaki są bardzo zadowolone, chętnie do nas przychodzą, także zapraszamy. Startujemy z zapisami, przychodźcie do nas.
Niektórzy nawet wracają. <laughs>
Tak, kilka lat z rzędu, jeśli mogą uczestniczyć, to tak.
No, w tym roku Sochaczewskie Centrum Kultury trochę jak męskie granie z tym kosmosem poleciało. <laughs> Dziękuję.
Ale to niezamierzone.
<laughs> Dziękuję za rozmowę. Przypomnę, że w naszym studiu była pani Magdalena Franaszek-Niewiadomska, główny specjalista do spraw operacyjnych i impresariatu SCK. Dziękuję bardzo.
Dziękuję bardzo.